Taki regał chcę mieć i tam chcę mieć właśnie jakieś CS rzeczy i w ogóle i właśnie chyba sobie na tym, na temu sobie chyba kosy pozamawiam.
Streama wyłączę, czekaj. Jakiś auto
Jeszcze jeden. Dwóch jeszcze.
Auto, nice.
Za side. Dawajcie go we dwójkę.
Ile miałem elo w tamtym sezonie? W piku miałem 13 chyba 100. <clears throat> Ogólnie nie miałem dużo, nie miałem. Jak chyba chłopie z byka spadłeś.
I tyle. Za 7 koła co to jest? Normalna bitewka.
Leży okno. A, bo twojego lina, myślałem, że mojego chcesz robić. Daję smoka, aha, dałeś, dobra.
Dżungla do lewej.
Weszedł do dżungli, poczekaj, nie pikuj.
To dwóch tam patrz. I dżungla pół za łupą.
No, no, pięknie.
Schody jest, dookoła.
Schody przy.
Kurwa, kosę chciałem mu dać.
Rampa.
Rampa.
Lewo.
Uuu, panowie.
Głęboko.
O kurwa, ty.
Boty blisko.
Rampa jest. Chyba obity tym najdem trochę.
Ale tu spierdoliłeś, Przemek.
No, ja wiem. To ci muszę przyznać, stary, rację.
A bo to wyjście. To mega.
Short, short ma pół HP. Leży.
A, już go zabiłeś?
Tak, short leży.
Dobra, plantuj.
Oj chuj.
Exit.
Exit jeden.
Dwóch.
Dwóch kuchnia. Do lewej i do prawej masz. Nice. Drugi jest... Idź plantuj może.
Pa, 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 pa.
Dobra, kurwa, ale jest chłopie paraolimpiada, nie? Nie mogę?
Znaczy, człowieku, kurwa, ty 2 kile, ja 3 kile, GG.
Full auto nie mogę przeciągnąć.
Ladder i short.
Uuu. Dobra, jeszcze dwóch jest pod B. Krzesło jest jeden na midzie.
Trzech mid, trzech mid. Blisko mid, ławka i zakręt.
O kurwa, ale było blisko.
Lewo.
Po głowie jest na szorcie. Jakbym... A, chciałem mu skana jeszcze dać.
Nie mają bana, nie przesadzajmy. Nie lubię Arpasa, to polubisz. No i ta gra macjenta. Teraz się nie wyjebać tutaj i jest Sikalafon. Dobra, ogień.
Lecie, lecie, donat, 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 zapierdalajcie wojsko polskiego najdłuższą przecinie.
O kurwa, czekaj, ja nie mam. Dawaj, ja. Templa. I CT. Dobra, chłopie, krótko. Plantuję na Donata.
City.
O.
Piramidka ostatnio był?
Ale mi ktoś zajebał fraga. Ja podchodzimy.
Donat.
Nice. Dobrze, no Santi chyba się rozgrzał coś delikatnie, mi się wydaje.
Again.
Rizzler co wykurwił mu tam panie i jest koniec, nie?
Rizla boy.
Dobra, ty tam kurwa, do domu.
<laughs> No Radni mi kurwa rzucił digla, mu rzuciłem Glocka i chuj. I spierdoliłem.
A pod shorta podchodzi. Tak.
B. Rampa był chyba. Mogę się mylić. Nie, to ten niego nie zabił, to nie był rampa.
Patrz, no nie dadzą chłopaki nic zabić, nie? Nic nie mogę zabić.
Tak. <laughs> A, blisko do prawej.
Opa! Czekaj, ja miałem akurat nóż wyjęty. Gdzie jest ostatni?
Side raczej. Ramp.
O kurwa, long już był.
I coś jeszcze brałeś, czy tylko to?
Nie pamiętam, stary. A czemu tak podpytujesz?
No bo chcę sobie zobaczyć, ile straciłeś na tej wymianie.
Straciłem, pewnie straciłem. Tak mi się wydaje, że straciłem. Ale nie wiem. To nieźle.
Donat, 100% donat.
Co?
Nice.
Gra, czy nie?
To mówisz, że coś jeszcze brałeś, czy tylko te dwie rzeczy?
Kurwa, chyba... Nie wiem, tam mi wyszło, ta kosa mi wyszła za 2 chyba 50.
Ale z nami będzie grał?
Musiałbym zobaczyć, ile to kosztuje.
No kurwa, wziął elegancję i wyszło to papier.
Rampa, rampa, jest rampa. Dobra.
No dobra. 27-7. Easy, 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 easy.
9, no ja pod koniec coś tam tych fragów zrobiłem delikatnie, bo ogólnie kurwa była lipa, nie? Była lipa.
Nie no, ej, no to czym ci on zawinił? No weź zmień.
Nienawidzę tej mapy, tym mi zawiniła. A, dobra.
Popierdolić co lubi, ale cię odda.
Nie, nie, ja nic nie mówię, że nie. Dość, nie?
Oho, już są jakieś niesnaski w drużynie przeciwnej.
O, elegancko. Jest jakiś plus.
Elegancko, gad. Masz flesza?
Ja nic nie słyszę, co mówicie.
Come on.
Co?
Gdzie jest?
Czemu nie chodzimy?
CT.
Jeden.
Dawaj, ja mam pakę. Smokowałem coś tam. Dawaj.
It's clear, I think.
Leży side.
Dobra, idziemy, chodźmy.
CT też czuję, że może być ostatni. Wydaje, że będzie nuke chyba grany. O, okej, overpassik fajnie. Ja akurat overpassika bardzo chętnie.
Kurwa.
Coś poda?
Ja rotuję.
Long jest cisza. Jest jeden long.
Toilets.
Leży long. Leży. Mam pakę.
Might go to B.
Biegnę do ciebie, pilnuj paki.
Kurwa, no tak nie bardzo.
No pilnuj!
Rotuję.
One balloon.
Kurwa mać, się sprzedałem.
Trzech nam idzie.
Con one.
Kible tabak mogą być.
Please.
Short?
Short? Uważaj, shorta. A, dostałem granata z pizdy.
Good job.
One more balloon, one more balloon.
One more.
Ah no, I think you killed him, my bad.
Connector maybe.
Weź sobie M-kę.
Co jest?
Nie mogę.
To mam w konektorze?
M-kę miałem.
More B.
Nie wiem.
Jest B. Monster.
One monster.
Monster jest, no.
Looks like B.
Short one.
Jest B.
Jeszcze jeden jest long. Kurwa, I think half HP long. No właśnie są chłopie kłopoty Najmana, nie? Już jest na drzewku, dobra. O, dobra, leży.
<laughs>
Jeszcze jeden.
Kurwa, mogło pójść B.
Nie idą.
One balloon.
Może być kible u mnie?
Nie wiem, patrzę kible, na razie nie ma nic.
Nie wiem, ja cofam. O, jest na longu.
To wal go na ryj.
Leży to. Oj, to było szybkie, tu już się zrewanżowałem.
Nice shot.
Thank you.
Long is looking clear.
A side, A side.
One more bank.
Fajny rush bez tej
No bo mnie dwóch zablokowało, stary. Obiecuję, że mnie dwóch zablokowało.
A to nie jest tylko do ciebie mówione.
Pytam.
O, wreszcie mi się myszka mi się zacięła, nie wiem, o co chodzi.
Górą. Kible są gdzieś.
Czekaj, czekaj, mój idę na plecy, czekaj, czekaj, czekaj.
To idź B, idź B, idź B, idź B, idź B. Albo zabij go, idź B. Ostatni A jest site. A site jest. A site jest, wariacie.
Dobrze.
Okej.
Kurwa.
20 sekund.
A ile miał fragów na tej MC? Nawet nie patrzyłem. Nie no, ja już rozchodniaczka grałem teraz.